Z góry uprzedzam. Pewnie mnie znielubią za to wideo. No ale trudno. Tak bywa. Mówię o fotografach i fotografkach, których być może nawet znasz, obserwujesz. Znasz te profile, prawda? Atrakcyjne modelki, loftowe apartamenty, świetne biura, znani klienci. No i oczywiście zawsze doskonałe zdjęcia. A w opisach pod tymi zdjęciami? Kocham poniedziałki, nowe wyzwania, rozwój, fantastyczne zlecenia. No albo te urocze sweet storieski w stylu właśnie wracam z 4 sesji, 3 spotkań z nowymi klientami, mam 7 nowych powracających klientów. No a po południu to mam sesję z mega inspirującym panem klientem. No dzień jak co dzień. No pewnie. Jakby nie było klientów po prostu skończonych buców czy sesji w brzydkich przestrzeniach. Ani dni, kiedy nic kompletnie po prostu nie idzie. I można by pomyśleć, że ta praca to samo złoto. No jest po prostu fantastycznie. Tyle, że to wszystko to iluzja. To nie zawsze tak wygląda. A często wcale tak nie wygląda. No i o tym trzeba pogadać. Dla jasności, nie mam na myśli konkretnych osób. Nie będzie po nazwiskach. Chodzi o taką systemową iluzję, można powiedzieć systemowy przemysł iluzji. O sposób, w jaki pokazujemy tylko te 3 nasze najlepsze procent fotograficznej rzeczywistości. No i co to robi z tymi, którzy dopiero zaczynają albo porównują się do tej kompletnie wytworzonej, wygenerowanej bajki. Zaraz dowiesz się, dlaczego to jest takie ważne. Powiem ci o przejawach tej wielkiej mistyfikacji, o jej przyczynach, jak jest naprawdę, o zagrożeniach, no i jak przed tą ściemą się bronić. Oczywiście wszyscy wiemy, media społecznościowe to w dużej mierze iluzja. To taki wielki różowy filtr, a fotografowie i fotografki, podobnie zresztą jak i inni twórcy, pokazują tylko niewielki fragment tej rzeczywistości. No i oczywiście to najczęściej ten najlepszy. To feedback od zadowolonego klienta, paczka od producenta sprzętu fotograficznego, czy kalendarz pękający w szwach. No, same sukcesy, prawda? No ale jest też i druga strona tego medalu. Nikt nie pokazuje tego, że przez, nie wiem, 17 dni nie przyszło żadne nawet zapytanie. Złościmy się, gdy ktoś wybierze konkurencję. A to się często zdarza. Często bywamy sfrustrowani, zmęczeni, nawet może zrezygnowani. Często źli jesteśmy na to, że klientka narzeka po sesji, no panie Robercie, nie tego się spodziewałam. No albo że ZUS sam się nie zapłaci, no nie ma z czego go zapłacić po prostu.
No bo taki jest mechanizm tych mediów. Nagradzają sukces, lajki, perfekcję. No i tu wiele osób łapie się w tą pułapkę. Przyznaję, że sam temu ulegam. Kiedyś może bardziej, można powiedzieć, że sam nawet mocno uczestniczyłem w tej fabryce iluzji. Od jakiegoś czasu chyba już mniej, chyba jestem bardziej taki świadomy siebie i spokojny. No ale nadal czasem łapię się na tym, patrząc na moje własne media społecznościowe, że nadal jest wyłącznie wspaniale. No bywa przecież, że jest słabo. Bywają kiepskie tygodnie, czy nawet miesiące. Bywa ból głowy, bo zaraz 20 dzień miesiąca i płatność ZUS-u, a później 25 i VAT. No a płynność finansowa przez brak zleceń coś się wzięła i zacięła, no i będzie trzeba sięgnąć do oszczędności na czarną godzinę. Już nie mówiąc o kupnie nowego obiektywu czy wymianie aparatu. No a nawet jeśli nie robisz tych zdjęć zawodowo, jeśli fotografujesz z pasji, po godzinach dla siebie, to i tak możesz mieć wrażenie, że odstajesz. No i że może ty po prostu się do tego nie nadajesz. No ale to na szczęście nie jest prawda. Bo większość ludzi nie pokazuje, ile prób było przed tym jednym idealnym zdjęciem. I że to jedno zdjęcie pochodzi z jednej na 10 sesji, bo pozostałe 8 były takie sobie, przeciętne, no a jedna to była kompletna wtopa, kompletna porażka. To wszystko jest po prostu część tej gry. No i można powiedzieć, teoretycznie nie ma w tym nic złego, no ale dopóty, dopóki wiemy, że to tylko fragment tej rzeczywistości. Nie chodzi przy tym o to, żeby teraz narzekać. Kocham fotografię. Gdybym mógł cofnąć czas, wybrałbym dokładnie to samo. Z całym chaosem i niepewnością. No ale nie można udawać, że wszystko zawsze jest piękne, lekkie, doskonale płatne. No i jeszcze zostaje na końcu czas na podziwianie zachodu słońca i jogę. No i tu jest właśnie problem, bo przez takie treści ludzie, którzy zaczynają, mają nierealistyczne, zdecydowanie wygórowane oczekiwania. Zaczynają wchodzić w tę branżę zawodowo na przykład. Ci, którzy mają kryzys, myślą, że to tylko u nich coś nie gra. No a ci, którzy naprawdę tak bardzo się starają, no koniec końców zaczynają wątpić, czy się w ogóle do tego nadają. Powiedzmy sobie wprost. Nie pokazując prawdy, robimy innym ludziom naprawdę ogromną krzywdę. A dlaczego to robimy? No, po pierwsze, to po prostu sprzedaje. Klient woli fotografa czy fotografkę, którzy wyglądają na zajętych i szczęśliwych. Po drugie, inni fotografowie i fotografki chcą być jak ci topowi, więc Próbują naśladować i nadal i również kreują ten idealny obraz, czyli powielają go. No i tak się nakręca ta spirala. Jeden ściemnia, drugi się porównuje, no a trzecia popada we frustrację. A co jest gdzieś w tle? Kredyt, wypalenie i stres, że za miesiąc nie będzie na sprzęt, już nie mówiąc o jakichkolwiek wakacjach. Prawdziwa fotografia to nie tylko piękne kadry. To jest również retusz, marketing, faktury, kontakt z klientem, oferty, media społecznościowe, edukacja, obsługa strony internetowej. Jeśli robisz to zawodowo, to doskonale wiesz, że te 2 godziny na przykład sesji to tylko wierzchołek góry lodowej. Reszta to często trudni <laughs> albo wręcz wredni klienci, reklamacje, czasem opóźnione płatności. No i z 2 godzin sesji robi się 12-15 godzin pracy. To nie są tylko moje liczby, no to jest po prostu codzienność. No koniec końców nikt nie wrzuca na stories arkusza Excela z kosztami albo słabymi zdjęciami. No jasne, są też świetne dni, no ale są też tygodnie, kiedy siedzisz, odświeżasz skrzynkę i zastanawiasz się, czy to wszystko w ogóle ma sens. To nie jest hejt na branżę, to raczej apel o zdrowe podejście, no i realistyczne oczekiwania. Jeśli potrzebujesz wsparcia w twoim fotograficznym rozwoju, być może pomocy w przygotowaniu oferty lub opracowaniu na nowo twojego portfolio, tak aby w sposób absolutnie wyjątkowy przykuwało uwagę widzów, no ale może też potencjalnych klientek i klientów. A może chcesz skonfigurować swoje mobilne studio i nie wiesz, jak się do tego zabrać. Jeśli tak, koniecznie spójrz na moje konsultacje online. 1 na 1, tutaj w linku na dole. Zapoznaj się z nimi. Oddaję w nich Tobie całe moje doświadczenie, całą moją wiedzę, no i oczywiście bez ściemy. A jeśli robisz zdjęcia hobbystycznie, no to też pewnie to znasz. No bo miał być luźny wieczór po wypadzie na miasto z aparatem, no a skończyło się na 6 godzinach przy Photoshopie. No i jeszcze na dokładkę na nerwach, że nadal te zdjęcia nie wyglądają tak jak u tamtego gościa gdzieś tam z Instagrama. Dlaczego to szkodzi? No i tu zaczyna się najważniejsze. Dlaczego to szkodzi? Bo tworzy iluzję, że wszyscy dookoła ogarniają życie, że robią tylko piękne rzeczy, no i oczywiście tylko piękne zdjęcia, że mają mnóstwo klientów fantastycznych i inspirujących, zarabiają przy tym zupełnie bezwysiłkowo kupę kasy, no a każda sesja to absolutna magia. No a u ciebie?
Siedzisz wieczorem, patrzysz w monitor i myślisz sobie, a dlaczego u mnie to wygląda inaczej? No, na szczęście, jak już wiesz, to jest kompletnie nieprawda. Ale zaraz ci powiem coś, co chciałbym sam usłyszeć na początku. Co można z tym zrobić? Nie porównuj się do cudzej, wykreowanej bajki. Rób swoje. Będą dołki, ale będą też i wspaniałe górki. I wielka satysfakcja, a może nawet po prostu szczęście. A jeśli myślisz o tym, żeby zająć się fotografią zawodowo, super. Jak mówiłem, gdybym miał wybrać jeszcze raz, wybrałbym tą samą ścieżkę, choć zapewne co nieco zrobiłbym inaczej. Ale rób to wszystko świadomie. Zrozum, że praca, a tym bardziej sukces w tej branży, to proces. Długi, trudny i zupełnie niefotogeniczny. Jeśli to, co powiedziałem, jakoś rezonuje z tobą, daj znać w komentarzu. A jeśli znasz kogoś, kto właśnie zaczyna i czuje się już być może gorszy, udostępnij mu to wideo. Chcesz więcej treści o prawdziwej stronie fotografii? Subskrybuj mój kanał, bo tutaj nie sprzedaję ściemy, tylko moją wiedzę, praktykę, no i dużo szczerości. Powodzenia na fotograficznym szlaku. Cześć!